Dzień dobry, z tej strony Ania z Modnego Sklepu, a ze mną propozycja od Gorsenii. Jest to model Daniela K dziewięćset dwa. Mam tutaj biustonosz w rozmiarze osiemdziesiąt F w kolorze beżowym. Jeżeli chodzi o kolorystykę, jest on również dostępny w kolorze czarnym. Zobaczmy, jak wygląda. Jest to miękki biustonosz. Miseczki są przeźroczyste. Wykonane są one z tiulu oraz koronki. Koronka ma kwiatowy motyw. Na łukach miseczek są fiszbiny. Fiszbiny są również na bokach biustonosza. Jeżeli chodzi o te fiszbiny boczne, są one we wszystkich rozmiarach. Bok też jest tutaj szerszy oczywiście. Zerknijmy na ramiączka. Ramiączka i ich szerokość jest uzależniona od wielkości biustonosza. Ramiączka są nieodpinane, regulowane z tyłu. Ramiączka w tym modelu dodatkowo są podszyte miękkim materiałem. Jest to niesamowita ulga dla ramion. Zobaczmy jeszcze od drugiej strony. Biustonosz jest bardzo ładnie wykonany. Zapięcie tego biustonosza też jest uzależnione od rozmiaru. I tutaj mamy trzy stopnie, jeżeli chodzi o regulację obwodu i trzy rzędy haftek. Jeżeli chcecie sprawdzić, jak nosi się ten model od Gorsenii, zapraszam na zakupy do Modnego Sklepu. Pod filmikiem znajdziecie link, gdzie możecie zamówić ten biustonosz. Pamiętajcie, że zamówienia możecie złożyć również telefonicznie. Zapraszam!